Cześć. Kręcił mi się ostatnio taki temat. Postanowiłem sobie założyć centralny zamek z pilota do swojej E trzydzieści cztery. No i tam poczytałem oczywiście po internecie. Nauczyłem się już na pamięć, że tak, moduł komfortu pod kanapą, żółta wtyczka, pięć siódmy zamykanie, pięć szesnasty otwieranie. No i co zrobić, jak wyciągamy kanapę i okazuje się, że nie mamy zwykł-, jak tam normalnego modułu komfortu, tylko zwyczajny sterownik centralnego zamka, czyli tak zwany Z V modul. No, powiem wam szczerze, że wcześniej się z takim czymś nie spotkałem. Nie mogłem nic w internecie znaleźć. Po numerach jedyne co to doszedłem, że w dużej ilości E trzydzieści sześć też był montowany taki sterownik zamka zamiast pełnego modułu komfortu, zwłaszcza w przedliftowych. Także szukałem bardziej po forach E trzydzieści sześć i <laughs> trochę mnie to zdziwiło, bo ludzie tam pisali, że nie da się w prosty sposób tego zamontować. Nie wiem, trzeba przez jakieś przekaźniki podłączać, no więc tam nakupowałem końcówek przekaźników, męczyłem się i robiłem według różnych tam, próbowałem zrobić według różnych schematów, jak ludzie pisali, ale w efekcie tam spece, którzy się wypowiadali, pisali, że w końcu i tak nie działał im ten zamek albo z tego, albo z kluczyka, albo tym takim cynzelkiem nie szło zamykać i otwierać, tylko wtedy z pilota. No, zobaczcie, jak to wyszło u mnie. Ciach, zamykamy. No, tam będzie też widać. Ciach, otworzył się. Kluczyk. Pyk, zamyka, otwiera. No i ładnie z pilocika. Nawet kierunki będzie widać chyba. Zamykamy. Otwieramy. Wszystko działa. Nie ma wielkiej filozofii tak naprawdę. Sprawa okazała się już po prostu tak prosta, jak to tylko może być. Eee, zobaczcie, jak to wygląda. Wszędzie na forach ludzie piszą, żeby się wpinać w te kabelki. Biały zamyka, niebieski otwiera. Z tym, że to już są kable, które idą od centralki do siłowników. Także wpinając się tutaj przez jakieś przekaźniki, kombinacje robić i tak dalej można, ale wtedy omijamy centralkę. No i prawdopodobnie wtedy właśnie nie działało to sterowanie tam z wkładki albo z tym cyndzelkiem. No i się pewnie dziwicie, co tutaj są za wynalazki. No, różnie tu kombinowałem, tak jak już mówię, także tam są po prostu zwykłe takie złączki samochodowe, te wsówki. To jest w takim ładnym wężyku zamknięte i y, zabezpieczone taśmą izolacyjną, bo nie miałem akurat wtedy termokurcza pod ręką, więc zrobiłem coś takiego i szczerze mówiąc lepiej to nawet wyszło niż tutaj termokurczem później robiłem. Ja... Nie podoba mi się to. No ale nic. Także tutaj trochę jazda dziwna wyszła, ale wszystko jest ładnie połączone i działa. I tak naprawdę to, co potrzebujemy, to jest... Mm, tak, może będzie lepiej widać. To jest ta tutaj zwykła biała wtyczka.
Może ją nawet rozbiorę. Nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką. Spróbuję. Aha, uda się. W każdym razie, <laughs> co się okazuje, ten nasz Z V moduł jest fabrycznie przystosowany pod jakieś sterowanie z zewnątrz. Po prostu nie ma normalnie tutaj, o, tylko te piny są i od spodu, a się okazuje, że pin dwudziesty czwarty służy do zamykania, a dwudziesty piąty do otwierania. No nic prostszego, prawda? Wystarczyło po prostu znaleźć odpowiednie piny. W ostatniej chwili no to wpadłem, żeby sobie jeszcze sprawdzić, zanim się zabrałem za te przekaźniki na dobre, bo pewnie bym tylko nagrzebał, a tak ładnie wszystko działa i no, piny trzeba sobie oczywiście dorobić. Tam nie wiem, jak ktoś ma jakiś stary zasilacz komputerowy może, to można go wykorzystać do tego. Zwykłe piny do dostania w każdym sklepie z elektroniką, także zero problemu. Nie wiem, czy ja tu teraz tutaj zamontuję. Nie. Dobra, mniejsza z tym. To sobie poskładam później. Yy, co gdzie podłączyć może? Bo jeszcze tutaj mam trochę pajęczynę porobioną, ale no dlatego tylko, że dzisiaj musiałem sprawdzić wszystko już w trasie, czy to będzie działać. I tak. Ja tu tam antenkę sobie wyciągnąłem. Ale ją wpuszczę z powrotem, wyciągnę ten sterownik może. To jest nic innego jak pewnie znany większości już zainteresowanym stig. Konkretnie to jest bloker sześćdziesiąt siedem. I jak to wygląda? O, mamy tak, po kolei kabelki. Pomarańczowy, biały i żółty. To jest zamykanie. Pomarańczowo-czarny, biało-czarny i żółto-czarny. Otwieranie i tak. Pomarańczowego, pomarańczowo-żółtego nie podłączamy w ogóle. Biały cały podłączamy sobie tu właśnie do tej wtyczki, o, do zamykania, pin dwadzieścia cztery. Eee, żółty łączymy sobie razem z żółto-czarnym, no i najlepiej z czerwonym do stałego plusa. Gdzieś tam na przykład, o, tak jak ja mam, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, kurczę. Tutaj, o, tutaj. Do tego tutaj przewodu, który sobie nam zasila centralkę. O, tu jest cały czas plus, nawet po wyjęciu kluczyka, taki nas interesuje. Także podłączamy sobie oba żółte przewody razem z tym czerwonym pod ten, no u mnie czerwono-biały, nie wiem, czy u wszystkich będzie czerwono-biały, podejrzewam, że tak, ale sprawdźcie jeszcze to. Eee, co tutaj dalej jest? Czarny. No czarny to standardowo, pewnie każdy po kolorze się domyślił, że to jest masa. Tutaj sobie idzie.
Co mi się tu zrobiło? A, autorotacja w telefonie, tak, fajna rzecz. No, także masa tam gdzieś pod śrubkę, gdzie się zbiegają wszystkie inne przewody masowe stąd. Będzie najwygodniej, myślę. Tego to tam nie ma co lutować. Na koniec można zacisnąć jakieś tam ładne oczko i sobie po prostu pod tą śrubkę podkręcić. I tak, różowy to jest kabelek do tak zwanego, nie wiem, gwizdka, jak oni tam to nazwali w instrukcji, fajnie. Syrenka chyba, o. No chodzi o ten po prostu taki pikacz, który będzie nam wydawał dźwięki przy zamykaniu i otwieraniu. Ja go zostawiłem, nie chcę podłączać, takie bajery to mi się tam nie podobają, już zastanawiałem się nad tymi kierunkami nawet, ale kierunki zostawiłem. No niech tam będą, z daleka przynajmniej widać, czy się otworzył, czy nie, a pikać to już tam nie musi, niekoniecznie. Yy, I tak, dwa mamy, jeden tutaj z tym różowym razem nawet wchodzi, drugi obok, brązowe przewody są od kierunków na jedną stronę i na drugą stronę. I najlepiej to by było właśnie wpiąć się po prostu tutaj w wiązkę, którą i tak mamy pod kanapą. To są wszystkie tutaj kabliska, one idą z przodu do tyłu pod klapę. Także wystarczy poszukać, mm, jakie przewody są od kierunkowskazów. U mnie to były akurat a, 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 taki tutaj niebiesko-zielony, niebieski z zielonym paskiem właściwie. To był kierunkowskaz z lewej strony od kierowcy i niebieski z brązowym paskiem to był kierunkowskaz z prawej strony. Także o, tu mam po prostu tak zrobione, tak jak tutaj widzicie, ten niebiesko-zielony kabelek był przecięty, założone były wsuwki żeńskie, tutaj były później z drugiej strony były męskie i tak samo tutaj do tego brązowego kabelka. No. W razie czego zostawiłem wsuwki, żeby tego później nie odlutowywać, nie ciąć znowu, nie kombinować. Wiem, jak to było, jak zakładałem pełny O B C, grzebałem w liczniku, tam cały czas na schylonych plecach i bardzo fajnie się to wszystko później cięło od nowa i rozlutowywało, jak, jak coś nie chciało działać. Także tutaj postawiłem na te wsuwki i tak to będzie pod kanapą, widać tego nie będzie, a funkcję swoją spełnia, bo działa. Także myślę, że źle to nie wyszło. Co tu mamy jeszcze dalej? Co może Was zainteresować, to jest tak, zielony kabelek. Tutaj mamy impuls a, plusowy chyba, z tego co pamiętam, przez sekundę, do osobnego otwierania klapy. E trzydzieści cztery nie ma osobnego otwierania klapy, przynajmniej nie w tej wersji low, takiej jak u mnie na przykład.
Nie wiem, może w bogatszych jest, u mnie nie ma. Także zostawiłem to. Można podłączyć sobie jakiś tam, nie wiem, osobny siłowniczek, obciąć te kable od klapy, ale szczerze mówiąc nie wiem po co to komu, jak chcąc otworzyć klapę i tak trzeba jeden guziczek nacisnąć i tak, więc czy my otworzymy osobno klapę, czy cały samochód, tak, a nie wiem. Taki tam dodatek. Może ktoś z tego korzysta, ja nie i szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego miałoby to być lepsze od otwierania całego samochodu. No ale mniejsza z tym. I tak, dalej tutaj mamy jeszcze wtyczkę. Cztery piny właściwie, a nie wtyczkę. Nie pamiętam już co tutaj było, jakieś domykanie szyb, coś takiego. Ja tego nie mam, nie podłączam na razie. Szyby elektryczne mam tylko z przodu. Może mnie kiedyś najdzie, że założę też z tyłu. Może założę elektryczny szyber, bo w tej chwili mam o taki ładny tutaj korbotronik. Także jeśli zrobię tam elektrykę wszędzie, to może wykorzystam sobie też tutaj te pozostałe piny i jakieś domykanie się zrobi. Elektrykę z przodu mam dołożoną przez poprzedniego właściciela. Niestety jakoś tam jest to spięte na krótko pod stacyjką. Także jak będę to robił, to się zrobi porządnie. Także tutaj wtedy wszystko będzie tak, jak powinno być, a nie jakoś tam przekombinowane. Jak ktoś oglądał na forum, pewnie to widział w ogóle, jakie tu klawisze były wcześniej od Vectry czy od czegoś wstawione. No, teraz są normalne przynajmniej. No i tak, dalej, co tutaj jeszcze mamy? Ostatnie dwa piny są, no mam w tej chwili podłączone, ale chyba też odłączę, bo nie chce mi się specjalnie oglądać takich rzeczy. To jest dioda, która sobie gdzieś tam miga. Ja sobie po prostu w ten sposób obserwowałem, czy centralka chodzi, czy nie, czy się zamyka. A jak zamkniemy, nie wiem, czy to widać, słabo pewnie. Może wezmę tą latarkę gdzieś do góry. No i tak mi się tu w telefonie świeci. Czekajcie, czekajcie. Gdzie to jest? No dobra. Chodzi o to, że o, ona sobie miga na niebiesko. Nie wiem, albo zmienię na czerwoną, przedłużę kabelek gdzieś do przodu, albo w ogóle to odepnę, bo takie mrygające rzeczy tam jak na choince, to mimo że teraz święta się zbliżają, ale to tam nie moje klimaty. No, także myślę, że wiecie, jakby co to proszę pytać. No i tyle w zasadzie. No. Działa, otwiera się, zamyka się, zamyka się wszystko i otwiera oczywiście, czyli i klapa, i, i, i wlew od paliwa. Także zobaczmy jeszcze, żeby nie było. Proszę bardzo, zamykamy, migną nam tutaj kieruneczki. Nie zamknąłem. Czemu nie zamknąłem? No, bo...
Ale wtopa. Nie zamknąłem, bo mam niepodłączoną wtyczkę od zamka. No. Ale wiecie, o co chodzi. Zobaczmy jeszcze, proszę. Pyk. Nie otworzymy tego. Teraz sobie ciach. Otwiera się. Klapa tak samo. Wszystko działa. No, także jak będziecie chcieli montować sobie centralny zamek, okaże się, że macie zwykły moduł centralnego zamka, a nie moduł komfortu, to zanim zaczniecie rzeźbić w jakichś tam przekaźnikach <laughs> i, i wymyślać własne kombinacje, ciąć kabelki i tak dalej, to sprawdźcie najpierw, czy czasami po podaniu plusa na pin dwudziesty czwarty samochód Wam się nie zamknie. No, chyba wszystko. W razie czego pytajcie gdzieś tam na forum albo pod filmikiem. No i tyle. Pozdrawiam, na razie.